Witam Was serdecznie na kanale Małe i Duże z Blondynką. Oczywiście jak zwykle zapraszam do subskrypcji. Wasze mm, wsparcie, że się tak wyrażę, jest bardzo ważne, bo dzięki temu jestem w stanie budować swój kanał, nie mówiąc już o tym, że mnie to po prostu motywuje. Także łapeczka w górę, no i za każdą subskrypcję również będę wdzięczna i zobowiązana. A dzisiaj porozmawiamy na temat Ramadanu w Dubaju. Jak widzicie, ja tym razem w Polsce korzystam z uprzejmości mojej koleżanki, która ma taką przepiękną biblioteczkę. W każdym razie chciałabym Wam opowiedzieć, jak wygląda Ramadan w Dubaju, bo z tego co wiem, to jest w tej kwestii sporo wątpliwości.
I've been waiting on the
Zacznijmy zatem od tego, na czym polega Ramadan. Tak najbardziej rzucającą się cechą hmm, charakterystyczną dla Ramadanu jest to, że nie można pić i jeść od wschodu do zachodu słońca. Jak ma się to do gości, obcokrajowców, którzy są w Dubaju? Od jakichś dwóch lat ten Ramadan nie jest tak e, stricte przestrzegany, jak było to wcześniej, dlatego e, turyści, obcokrajowcy jak najbardziej mogą jeść i pić w miejscach publicznych, aczkolwiek oczywiście róbmy to z poszanowaniem dla ich kultury, wiary, e, bo wiadomo, jeżeli ktoś pości cały dzień i widzi obcokrajowca, turystę, który pije, je, no nie jest to zbyt, zbyt przyjemne, kusi, a tego byśmy nie chcieli. W każdym razie wszystkie restauracje, kawiarnie są pootwierane, aczkolwiek niestety, ale jemy, pijemy w środku. Oznacza to, że ogródki są zamknięte. Ja powiem Wam osobiście, uwielbiam wypić kawę w ogródku, zwłaszcza że w Dubaju jest dużo miejsc z pięknymi widokami. I niestety trzeba wypić tą kawę, tudzież zjeść w środku, w restauracji. No to jest ten mankament. Oczywiście po zachodzie słońca wszystkie ogródki są otwierane, no ale trochę nie ma tego efektu. Także no co kto lubi. Dla mnie no był to minus, aczkolwiek oczywiście nie zrezygnowałabym z mojej podróży do Dubaju w tym okresie, aczkolwiek no na pewno gdzieś miałam taki... Mm, taki żal, że no nie mogę wypić tej kawy w ogródku z widokiem na fontanny, tudzież tudzież z widokiem na morze. No, był to pewien minus. Uważajcie też na kwestię kursowania metra. Niestety nie znalazłam tego w internecie, natomiast pamiętam, że właśnie w trakcie Ramadanu okazało się, że metro kursuje nieco krócej i niestety wiązało się to z tym, że musiałam wracać taksówką. Także to warto, te, te kwestie warto sprawdzić. Czym się jeszcze cechuje Ramadan? Podobno w tym okresie są świetne obniżki w sklepach. No i powiem Wam szczerze, że trochę na to liczyłam, ale tych obniżek nie widziałam. Także nie wiem, tak słyszałam, czy jest to prawda? No, nie wiem. Także no, nie wróciłam z torbą napakowaną zakupami. <laughs> Także trudno mi to stwierdzić. No, ale to jest jedna z takich kwestii, o których można przeczytać, że rzeczywiście w sklepach są olbrzymie obniżki. Podobno w Ramadanie też jest mniej turystów, to co oczywiście jest zaletą, ponieważ nie trzeba stać w długich kolejkach, jest mniej ludzi, ale powiem Wam, że generalnie ja, będąc w Ramadanie, też doświadczyłam dużej ilości, dużej liczby ludzi, <laughs> także tylko mogę sobie wyobrażać, jak to jest w innym okresie. Także jest to też niewątpliwie dodatkowy plus. Zauważyłam też, że wiele osób pyta o sposób ubierania się w trakcie Ramadanu. To od razu powiem Wam, że możecie ubierać się dokładnie tak samo jak w czasie, kiedy nie ma Ramadanu. Ja chodziłam w Dubaju ubrana tak jak w każdym innym kraju, aczkolwiek, no wiadomo, no, należy unikać jakiegoś takiego zbytniego eksponowania ciała, aczkolwiek nawet jeżeli będziecie je eksponować, to nic takiego się nie stanie, ale powiedzmy z szacunku dla kraju, dla kultury, e, warto czasami zakryć e, kolana, ramiona, e, także to jest jedynie taka kwestia, ale jak najbardziej możecie chodzić w szortach, e, odsłaniać ramiona, nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście jeżeli będziecie chcieli wejść do meczetu, no to wówczas należy się zakryć, no ale to jest taka oczywista oczywistość. Ramadan to też okazja do szeregu różnych atrakcji. I taką jedną z nich jest mianowicie wystrzał armaty o zachodzie słońca. Wystrzał oznacza, że można w końcu zasiąść do kolacji. Z pewnością jest to wielka atrakcja. My nie byliśmy na nią przygotowani, trafiliśmy na nią w starej części Dubaju. No ale jakże wielkie było to nasze zaskoczenie, co się dzieje.
<laughs> Jak tam, Ania? Żyjesz? Brawo.
Jakoś nie byłam na to gotowa. <laughs> Nie wiem dlaczego.
Pięknie panowie zrobili.
Także podsumowując, jeżeli wybieracie się do Dubaju w Ramadanie, tudzież zastanawiacie się, czy tam jechać w trakcie Ramadanu, nie bójcie się, nie ma powodów do tego, żeby rezygnować z podróży. Także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, przeżyjecie niesamowite chwile, no i wrócicie z wakacji ukontentowani. Ja zapraszam Was na kolejne odcinki Małe i Duże z Blondynką. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji i do łapek w górę. Łapka w górę, dawaj tutaj.
Tak.
Zachęcamy do subskrypcji i do łapek w górę, tak jak robi to Jerry. Prawda? <laughs> Pozdrawiamy.
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk sky.